Cześć, witam Was na moim kanale Ty też potrafisz. Witam Was po raz pierwszy w tym roku. Mamy już połowę stycznia, więc myślę, że czas pomyśleć już o zmianie dekoracji świątecznych. Ja już swoje mam pochowane i teraz czym zastąpić je na ten okres taki przejściowy, bo do dekoracji takich typowo wiosennych jeszcze trochę, myślę, za wcześnie. Do dekoracji wielkanocnych również. No więc ja zastąpię je ozdobami z suszu. Dzisiaj wykonam wianek z suszu, a w następnym filmiku wykonam jakąś dekorację stojącą. Ja swój wianek wykonam na bazie żarnowca. Żarnowiec ja akurat nazbierałam gdzieś na skraju lasu. I żarnowiec również oczywiście może macie w swoich ogrodach lub właśnie gdzieś można pozyskać z natury. Jeżeli nie macie żarnowca, no to można je zastąpić krzewami jagodziny, jednakże pamiętajcie, że krzewy jagodziny są pod ochroną, także nie możemy ich nazrywać w lesie. Musicie je kupić po prostu w jakiejś hurtowni florystycznej lub zamówić w kwiaciarni sobie. I teraz tak, główną właśnie bazą tego wianka będzie żarnowiec, a jako dodatek będzie, ja tutaj sobie wykorzystam taką zwykłą suchą trawę, narwałam ją teraz gdzieś na poboczu drogi. Taki piękny susz, niestety jak kocanka. Tutaj mam taką kremową, tutaj żółtą. No niestety ten susz musicie zakupić. W sklepie internetowym Protea ja go zakupiłam, także link do sklepu wrzucę w opisie do filmu. Kocanka żółta i kremowa, tak jak wspomniałam, zobaczę jeszcze, którą użyję, nie jestem jeszcze zdecydowana. U mnie w domu zawsze mówiło się na te kwiatki słomianki, nie wiem jak u Was, no ale właściwą nazwę mają kocanki. Tutaj jeszcze wykorzystam piękna trawa włośnica, również ze sklepu internetowego Protea. Lawenda. Lawenda akurat pozostałości z mojego ogrodu, tak pięknie zachowała taki piękny kolor, więc ją również wykorzystam.
Kraspedia, również ze sklepu internetowego Protea i len w kolorze naturalnym, również ze sklepu Protea. Ja tutaj Wam pokażę wianek, który mam z zeszłego roku, również na bazie żarnowca. Żarnowiec, mimo że już szczerniał, ale również ten wianek jest bardzo atrakcyjny, także nie traci na atrakcyjności, nawet jeżeli ten żarnowiec nam właśnie uschnie, czy już trochę tak zmieni kolor. Tak wygląda ten wianek. Ja ten wianek mam wykonany na ringu z drutu i również ten obecny będę wykonywać na ringu z drutu. Ok, odłożę. Taki wianek również możecie wykonać na ringu słomianym czy papierowym, jeżeli sobie go wykonacie. I tutaj mam również wianek wykonany na ringu słomianym. Ten wianek oczywiście jest taki bardziej, że tak powiem, pełen, bo musicie ten bądź co bądź dosyć gruby ring zasłonić tymi wszystkimi elementami, więc na pewno potrzebujemy więcej materiału, ale myślę, że tak dla mniej wprawnej osoby w wykonywaniu wianków, wykonanie wianka na takim grubszym ringu właśnie słomianym czy papierowym jest łatwiejsze. Dobra, ale ja będę wykonywać na ringu metalowym, bo chcę uzyskać efekt takiego lekkiego wianka. Także jeżeli właśnie chcecie efekt takiego lekkiego, przejrzystego wianka, no to polecam właśnie ring metalowy. No i cóż, będziemy potrzebować oczywiście drucik. Ja tutaj mam drucik złoty, zielony mi niestety się skończył, ale mam nadzieję, że ten złoty nie będzie mi nigdzie, w zasadzie drucik jest niewidoczny, także nie będzie go widać, że jest złoty. I przystępujemy do działania. Słomianki na razie odkładam, bo słomianki będę wklejać na końcu. Pamiętajcie, że ten żarnowiec, czy jeżeli wykorzystacie krzewy jagodziny, to pamiętajcie, że one są dość duże, także bardzo nam objętość tego wianka powiększą, no więc na pewno ten ring nie musi być taki duży.
Biorę sobie kępkę, pęczek żarnowca. Mocuję do swojego wianka. Jeszcze jeden, myślę, przymocuję. I dodajemy elementy dekoracyjne. Len możemy dodawać na różnych wysokościach. Trochę go możemy postopniować. I oczywiście piękny, nie, jeszcze najpierw dodam tą suchą trawę. Kraspedia, lawenda również na różnej wysokości. Pododaję tą lawendę. Nie przejmuję się, jeżeli coś mi nie wyjdzie, czy nie będzie mi się później podobać, no to ewentualnie podoklejam sobie te kwiatki, gdzie mi brakuje, więc nie myślcie, że od razu Wam ten wianek wyjdzie idealny, bo nie, trzeba go będzie trochę popoprawiać. I mocujemy dalej. I znowu pęczek żarnowca.
I cóż, myślę, że przejdziemy na tryb przyspieszony, bo wykonanie tego wianka niestety trochę potrwa, więc byście się tu ze mną zanudzili. A myślę, że wiecie już, jak wykonać taki wianek, więc jeżeli ktoś ma ochotę, to może oczywiście oglądać sobie wykonanie tego wianka do końca w trybie przyspieszonym, a jeśli nie, no to zajrzyjcie na koniec filmiku, będzie już tam cały, pokażę już efekt końcowy wianka. Zapraszam.
I witam Was ponownie z gotowym już wiankiem. Mi to zajęło trochę dłużej, bo witam Was po 2 dniach, no ale nie przejmujcie się, wykonanie wianka tyle nie trwa. Po prostu nie udało mi się dokończyć filmiku w tym samym dniu. Wianek wyszedł bardzo ogromny. Myślę, że ma około 70-80 cm. I myślę, że jest to taki typowy wianek na przedwiośnie, gdzie przeziera już nam trochę zieleni przez tą suchą trawę, trochę koloru. Ja tutaj zdecydowałam się jednak na kocankę w kolorze kremowym. Myślę, że gdybym dała żółtą, to już by mi trochę tu tego żółtego było za dużo, a tak powklejałam ją tak bardzo dyskretnie, nawet pod ten żarnowiec, żeby ona nie była tak typowo na takim centralnym miejscu, tylko właśnie starałam się ją wklejać pod te trawy.
Cóż Wam tu jeszcze mogę podpowiedzieć? Te wszystkie elementy tutaj, ta trawa po wewnętrznej stronie wianka jest już doklejona po wykonaniu wianka. Stanowi ona taki element maskujący ten brzeg. Tutaj dokleiłam sobie jeszcze jakieś dwa takie metalowe serduszka miałam. Także jeżeli wianek Wam sądzicie, że nie wychodzi od razu i taki idealny, to naprawdę nie przejmujcie się tym, bo mi te wianki również nie wychodzą idealne. Ja sobie potem właśnie po wykonaniu je trochę koryguję, przyklejam, docinam, że przybierają w końcu taki kształt, jaki mi się podoba. I cóż, jeżeli Wam się filmik podobał, to dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia. W następnym filmiku wykonam dekorację w komplecie. Będę starała się, żeby to był komplet, dekorację na stół czy na komodę do tego wianka. Do zobaczenia.